I myje ręce, myje ręce. Aniu, kto myje ręce? Kuba czy Tomek? Tomek. Tomek co robi? Myje ręce. Tak jest, ręce są całe w pianie. Ale to nie koniec historyjki, coś jeszcze mam, kochanie, zaraz ci powiem. O, a chcesz zobaczyć? Anna? Buzia mówi tak. Nie chrumkaj tyle. Chcę. Oj, to musimy zapytać i co dalej? To wiesz co, jedną ręką sobie tu trzymaj i zapytamy i co? Czekaj, czekaj, pogadaj tu ze mną. I co dalej? I co? O, i co dalej? O, musimy się przyjrzeć, słuchaj. Tomek płucze ręce. Tak, płucze ręce, bo są w pianie, w brudnej pianie. Płucze ręce, tak. Płucze. No właśnie, to jest to, że jest moment taki i płucze.
I są słowa.
Płucze ręce. Tak, no i czasowniki, rzeczowniki.
Tak, zaskakuje.
Ale słuchajcie, ręce i ma mokre ręce, słuchaj. Mokre ma. Na pewno będzie potrzebny, słuchaj, a to potem będzie potrzebny ręcznik. To nie koniec historyjki, słuchajcie. Przytrzymaj mi tu. Aniu, chcesz się dowiedzieć, co dalej? Buzia mówi tak. Chcę. Chcę. O, słuchaj, o, co robi Tomek? Tomek wziął ręcznik i wyciera ręce.